Styczeń 2026, już niedługo, bo kiedy to nagrywam, jest 30 grudnia, więc już dosłownie za 2 dni styczeń. I styczeń wiadomo, zawsze nie ma dużych premier, każdego roku czekamy bardziej na mniejsze gry i trochę tak samo jest tym razem. Moim zdaniem i zdaniem Gramy na Maxa najciekawsze premiery stycznia to między innymi, tak zaczynając od końca, bo koniec miesiąca to ciekawsze premiery, Code Vein 2, czyli naprawdę fajny, przynajmniej jeżeli chodzi o pierwszą część, Souls-like, który miał co prawda taką stylistykę anime, która nie każdemu przypadła do gustu, ale był bardzo przyjemny gameplayowo. Sequel zapowiada się na po prostu więcej i lepiej, więc czekamy. Dzień wcześniej, bodajże 28, wychodzi produkcja o wspinaczce. Uwielbiamy się wspinać, trochę jak w Jusant od francuskiego studia Dontnod. W Cairn też się będziemy właśnie wspinać. Gameplay bardziej skomplikowany niż w Jusant, trochę bardziej hardkorowy, fabuła też bardziej przygnębiająca niż w tamtej kolorowej produkcji, więc też właśnie czekamy na ten tytuł. I co ciekawe, taka, no właśnie taka ciekawostka, bo 22 stycznia debiutuje gra, która nazywa się Arknights. I to jest gra, którą wszyscy zgodnie określają mianem anime GTA. Więc Mateusz, który teraz nagrywa, na pewno się zainteresuje, bo jest to gra typu gacha, wiecie, Genshin Impact, ZZZ i tego typu produkcje, gdzie grindujemy cały czas i robimy jakieś rzeczy, by zdobywać kolejne waluty. Tylko to właśnie w formie gry w open worldowym, wielkim mieście, z samochodami, z jakąś bronią palną, po prostu GTA, tylko anime, wyobraźcie to sobie. A jeżeli sobie nie chcecie wyobrażać, to poczekajcie do 26 stycznia, żeby zagrać.
Gramy na Maxa.